Siemanko, ja jestem Przemek i zadecydowaliście ostatnio, że właśnie ten odcinek chcecie zobaczyć na moim kanale, także proszę, voila! Ponad siedemdziesiąt procent z was pomyślało sobie, że hej, to będzie jednak dobry pomysł i wiecie co? Nie mylicie się. Bo gdy szukałem materiałów do tego odcinka, to normalnie <laughs> straciłem wiarę w ludzkość po prostu. Także już teraz zostaw łapę w górę, dziesięć tysięcy łapek w górę i pomyślimy nad kolejną częścią, bo jest to świeży pomysł, także i próg musi być odpowiedni. A jeżeli chcesz zgarnąć Megaboxa, to oczywiście zasubuj ten kanał z dzwoneczkiem, zostaw łapkę w górę, w komentarzu napisz, ile masz aktualnie puszek w Brawl Stars. Aby być branym pod uwagę, musisz także zaobserwować mojego Insta, PrzemoPBG, do którego link masz w opisie. To właśnie tam dowiesz się, czy udało ci się go zdobyć. Przy okazji dołącz do naszego Discorda, link przy piątym komentarzu. Dobra, dobra, ale ja już nie przedłużam, jedziemy z tym śledziem. Najgorsza piosenka ze wszystkich. Bez żadnego bitu, bez niczego, bez dobrego tekstu, no po prostu tragedia. Na dodatek jest to jakiś diss na Brawl Stars.
Brawl Stars, nie da się w to grać.
Jak to nie da się grać? Bierzesz telefon, instalujesz grę i grasz, no prosta, prosta sprawa. Co w tym takiego jest trudnego? No nie rozumiem.
Najgorsza to jest gra. Same kidy grają w to, nie ja. A, a, a. Brawl Stars to jest najgorsza gra.
Ale ten gość w tle robi beat. Puc, puc, puc. <laughs> I próbuje normalnie tak właśnie beatboxować. No jest najlepszy, to jest najlepsze w tej całej nucie.
Gra kidosów to jest Brawl Stars.
On, on po prostu brzmi, jakby udawał jakiś pociąg.
Nie da się w to coś grać. Tylko kiedy grają w Brawl Stars, nie da się grać w tą głupią grę. Światło zgasza się już, je, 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 je.
Światło gasi, kończ już tę piosenkę, bo już naprawdę nie da się tego słuchać.
Je, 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 je. Nie da się grać w Brawla.
No nie wiem, co mu ten Brawl przeszkadza, no przy okazji już przynajmniej mógł sobie popracować nad tym tekstem, zrobić go jakiegoś bardziej ambitnego, no coś wymyślić takiego naprawdę, co wiecie, ten Brawl Stars by normalnie zmiótł się z planszy wtedy. No jak już tak mówi, że nie lubi tego Brawla, no to mógł zrobić dobry diss. Ja tam się postarałem, no pamiętacie mój diss, o macie tu, nie, tutaj, tutaj w tej karcie. Najdziwniejsza piosenka, jaką chyba widziałem, i to na dodatek z teledyskiem. Nosi tytuł Krzak, krzak, krzak. <laughs> Po prostu krzak, krzak, krzak. Ale jak zobaczyłem ten teledysk, to dopiero wtedy parsknąłem śmiechem. Ho, ho, będzie grubo.
Krzak, krzak, krzak. Ból, ból, ból. Krzak, krzak, krzak. Ból, ból, ból. Kto to wygra, każdy wie, to ból w krzakach rozwali cię.
Hu, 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 co to jest za zaawansowany montaż normalnie na poziomu tego teledysku ślubnego z latającym dywanem. Nie wiem, czy go znacie, to jest taki normalnie mem z internetu. Zobaczcie teraz właśnie, o co mi chodzi.
Krzak, krzak, krzak. Ból, ból, ból. Krzak, krzak, krzak.
Ból, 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 to ja mam wewnętrzne, słuchając tej piosenki, oglądając ten teledysk, ała. Ale powiem wam, że jest to prawdziwe złoto i można zrobić z tego takiego mema, że mucha nie siada. Ma to naprawdę w opór potencjał. Może ktoś z was podejmie się zrobienia z tego mema? Wbijajcie na Discorda, do którego link macie w przypiętym komentarzu i tam wysyłajcie swoje memowe przeróbki tej właśnie piosenki. Najlepsze pokażę w kolejnym odcinku, także warto. Tam właśnie wybieramy także najaktywniejszego widza tego miesiąca, który zdobędzie Megaboxa. Także jest warto podwójnie. Wbijaj czym prędzej, bo też możemy sobie tam pogadać. Ale dobra, lecimy do next punktu. Juju. Przed wami nowy Young Kamuś i na dodatek śpiewa piosenkę o Brawl Stars. <laughs> Jest jedynie tylko trochę młodszy i pewnie właśnie skończył lekcję.
Czyli uprzedzisz Mortisa, ja uprzedzam i
Jeżeli kiedyś zastanawialiście się, czemu nigdy nie odwiedzą nas kosmici, no to <laughs> teraz macie odpowiedź.
jestem szybki niczym sprinter, bo Max puścił beat.
Tutaj właśnie powinno być odwrotnie, jestem szybki tak jak Max, a Beat powinien puszczać Poco, no bo przecież ma gitarę. Halo, halo, tutaj jest jakieś pomylenie faktów.
Złoty Barley dzwoni, dzwoni, ale odbiorę dziś.
Złoty Barley dzwoni, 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 no normalnie złoty to jest ten tekst i to dosłownie, po prostu to aż szczena opada.
Tak jak łańcuch Power Cubesów zjedzą ja, bo ja
Szkoda, że taka krótka ta piosenka, bo ja już jak widzicie, no bujam się przy tej nucie. Wiecie, no to bangla fest. Ale jedno jest pewne, Brawl Starsy tutaj zdecydowanie weszły komuś za mocno. A to dopiero początek naszego odcinka, dalej mamy jeszcze lepsze perełki, uwierzcie mi. Śpiewać każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej, jak to się mówi. Jak się okazuje, nie tylko ja przerobiłem piosenkę Ona by tak chciała na Brawl Stars. Podjął się tego także ten ziomeczek. Jak mu poszło? Ocencie sami.
Obok ja typa mam i znowu robię killa i wracam, i wracam, i wracam
Ja to bym chciał wrócić, ale do momentu, kiedy nie znalazłem tej piosenki i w ogóle zdążyłem jej posłuchać, naprawdę. No oddałbym wszystko, żeby wrócić do tego momentu i żeby tego nie słyszeć.
do menu, otworzę sobie skrzynkę, oj, diobła Penny i puka, i puka, i puka ktoś do drzwi i to kolega, co postać drobną ona chciała.
Ale po pierwsze to powinien wyraźniej śpiewać, no głośno i wyraźnie powinno być. Czasem po prostu wcale go nie rozumiem, nie rozumiem, co on w ogóle śpiewa i co mówi.
Grasz tu ze mną, zbierać kluby, potem wygrać ze mną.
A czy wy chcielibyście zagrać z nimi, zbierać razem cuby? <laughs> Bo ja tak średnio. Dajcie znać w komentarzu, yo, skrt! Za to zdecydowanie musicie zostawić suba na moim kanale. Myślicie, że tak łatwo słucha się tych wszystkich piosenek? Przecież one po prostu ryją banie. A przy okazji to fajnie byłoby już mieć te pięćset czterdzieści tysięcy subów, także jeżeli chcesz, to dołóż do tego swoją cegiełkę.
A pod numerem piątym mamy podróbek klocucha. Tylko takiego gorszego klocucha po roku w Rosji. No posłuchajcie tylko, czy to nie brzmi podobnie?
Skakuję do krzaka, je. No trzecie miejsce mam, a ja chciałam pierwsze tak. Gram już dziesięć razy tam i ciągle to przegrywam. Jackie Tick, Rosa B robią ten beat. Jackie Tick, Rosa B robią ten beat.
To niezły beat zrobili zadymiarze, normalnie elegancko. Nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, że oni mają taką umiejętność. To okazuje się, że ja nic o Brawl Starsach nie wiem w takim układzie, no zadymiarze potrafią robić bity, wiedzieliście o tym?
A po tej gierce spam zagrałem se na pad, a wziąłem tam El Primo, bo on jest dobry tak, bo on jest dobry tak.
Gram dziesięć razy pam, no i ciągle przegrywam, ale gdzieś to mam i teraz już wygrywam, yo, ej. No i widzicie, ja ułożyłem taki tekst dosłownie w minutę. A może wy sami ułóżcie tekst do tego bitu, może to jest właśnie dobry pomysł. Najlepszym tekstom do tego bitu będę przypinał serduszka w komentarzach. Jednak tego się na pewno nie spodziewaliście. Mama jednego z graczy też zaśpiewała piosenkę o Brawl Stars i to nie byle jaką.
Puchary to fajna rzecz, każdy chłopak chce je mieć. Puchary fajna rzecz, la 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 la.
No wiadomo, pucharki to fajna rzecz, no pucharków to akurat nigdy za dużo. No i tutaj oczywiście propsik, szanuję za poczucie humoru, bardzo fajne, fajne wykonanie. Trzy razy tak, przechodzisz dalej. A czy wam podobało się wykonanie mamy? Bo ja daję zdecydowanie dziesięć na dziesięć za odwagę. Pamiętajcie o Discordzie, by do niego dołączyć. Można tam ze mną porozmawiać, pograć w Brawl Stars, a przede wszystkim zdobyć megaboxika. Jedyne co wystarczy zrobić, to zwyczajnie być aktywnym, co nie jest oczywiście trudne. Link w przypiętym komentarzu. Zobacz inne moje filmy, które właśnie teraz ci się wyświetliły i jeżeli właśnie teraz mnie słyszysz, to znaczy, że odcineczek przypadł ci do gustu, dlatego zostaw suba z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Pamiętaj, aby zaobserwować mojego Insta, PrzemoPPG, koniecznie. Miłego dnia, cześć!